Chorych nawiedzać. Kiedy myślę o tym uczynku miłosierdzia, to wydaje mi się, że miłość jest bardzo konkretna i musi być konkretna. Kiedyś usłyszałem takie piękne zdanie, nie mów mi, że ja mnie kochasz, tylko mnie po prostu kochaj. Ten uczynek wymaga takiej bardzo konkretnej miłości, bo nie wystarczy, że będę mówił, że kocham osobę chorą, że się o nią troszczę, jeżeli po prostu do niej nie przyjdę, jeżeli nie przełamię swojego egoizmu i nie znajdę czasu dla niej. Muszę znaleźć ten czas, muszę zdecydować się do osoby chorej pójść, poświęcić jej swoją uwagę, swoją troskę, porozmawiać z nią. I niesamowite jest to w tym uczynku, że on nie mówi dbaj o chorych, zrób im zakupy, posprzątaj mieszkanie, czy lecz chorych. On mówi nawiedzaj chorych. To znaczy po prostu przyjdź, poświęć swój czas. A jeżeli już to zrobisz, jeżeli przyjdziesz. To wtedy jakąś naturalną konsekwencją będzie zadbanie o tego chorego, pomóc mu, zatroskanie się o jego potrzeby. Ale najczęściej chyba problem jest z tym, żeby po prostu przyjść. Ale myślę, że też w tym nawiedzać chorych kryje się jeszcze jedna intuicja: że to, na co najbardziej chorzy cierpią, to nie jest ich ból, cierpienie, to fizyczne, ale po prostu samotność. Poczucie tego, że są niepotrzebni nikomu. Poczucie że nikt ich nie kocha, że już nie mają wartości, bo tym w gruncie rzeczy jest samotność. Nawiedzać chorych to dać im doświadczenie tego, że są ważni, że ktoś ich kocha, ktoś o nich pamięta. I przy tym uczynku myślę sobie o scenie ewangelicznej uzdrowienia kobiety cierpiącej na krwotok. Ta kobieta była chora. Na swoją chorobę, ale przede wszystkim była chora na brak miłości, na brak relacji i dotyku. Przez to, że cierpiała na krwotok, nie mogła wejść w żadne relacje społeczne. Musiała chodzić ulicą i krzyczeć: Jestem nieczysta. Nikt nie mógł jej dotknąć, bo by zaciągał nieczystość rytualną. Przez 12 lat cierpiała na brak dotyku, rozmowy, czułości i miłości. I kiedy zdecydowała się w ostatnim akcie desperacji przedrzeć przez tłum ludzi. I dotknąć szaty Jezusa została uzdrowiona. Najpierw z tej choroby fizycznej, ale potem z tej największej choroby, bo Jezus wypatrzył ją z tłumu, odwrócił się do niej i powiedział jej: Córko, w tym jednym słowie jest cała miłość, czułość, delikatność Jezusa względem niej. Ona poczuła się ważna, poczuła się kochana, zaczęła żyć na nowo. Chyba to jest istotą tego uczynku miłosierdzia: przyjść do chorego i dać mu miłość, sprawić, żeby on poczuł się ważny, sprawić, żeby wiedział, że ktoś o nim pamięta.